W poprzednim odcinku.
Światło. E, to jest moja kuchnia. Przepraszam za te dźwięki. E, chujowa żarówka. W tym pokoju mieszka głównie mój pies. E, Klocek. E, pseudonim Klocek. O, tutaj mamy toaletę, w której najczęściej robi się kubkę.
A. Aha.
Ty wiesz co, oglądałem taki filmik, wejdź w historię tam, ja na pewno mam zapisane. Y,
Czekaj, czekaj, znajdę. Gdzie?
no, y, to, to tam niżej to był...
Jaki ten nick? Wow.
Co?
Co to jest? Gay porno? Stary, kurwa, ja też lubię, mogłeś mi powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Ja... Bogu! Bogu! Co ty zrobiłeś? Chodź zobaczysz, chodź zobaczysz!
Znowu mam jakiegoś szczura zajebać.
Poczekaj. Powiedz mi, srałeś dzisiaj?
No serałem.
To dlaczego nie wytarłeś kibla?
Wytarłem, mogę ci przysiąść, że wytarłem. Poczekaj, odłożę nóż, bo myślałem, że muszę coś zajebać. No nie. No kurwa, no nie. Boże, czy ty to widzisz? Wojtek, co ty oglądasz?
No co, tylko Bieber.
Nie! Bez przesady! Wojtek, wyłącz to! Kurwa, z kim ty się bawisz? Nie, tak nie może być!
Co jest, co jest?
Kurwa!
Sorry, Bogu, Bogu. Co jest, co jest? Ale dlaczego?
Zabijecie!
Co, Biebera hejtujesz?
Sąsiedzi słyszą!
Myślisz, że ten rok jest chujowy? Człowieku, to jest taki rok, że ty sobie nie zdajesz tego sprawy.
Podyskutujmy na spokojnie. Wojtek.
Co? On jest naprawdę dobry.
Pociesz mnie.
Zazdrościsz mu pieniędzy, powodzenia u dziewczyn? Ty też będziesz miał powodzenie u dziewczyn.
On lubi w dupę!
No lubi, no. Nic na to nie poradzisz.
Tolerowałem wiele zachowań Wojtka, ale tym razem mnie naprawdę zawiódł. Kto słucha Biebera podczas imprezy? Kurwa!
Życie, przesłanie ma takie, że po prostu...
A już po przerwie.
Jak można kochać mężczyznę? To jest takie... jak te filmy, co oglądałem.
Kurwa, kto zalał deskę?
No ja. Ja!
Siema kula, frajerze, co tam, kurwa, e, Disek, siema Gierek.
Dobra, nagrywamy to jeszcze raz.
Co kurwa jest? Co kurwa jest? No
Uuuu! Easy!
Ano, siema. Chuj ci w dupę! Wiecie, co z nim zrobić! Dobrze wiecie, co zrobić! Frajera wyruchać w dupę!
Wyłącz, kurwa, wyłącz! Ci, kurwa, na ziemię!
Mamy pewien problem. Mieszkam z Wojtkiem, ale on cały czas słucha tego Biebera. Nie mogę tego znieść. Co go w tym kręci?
Nie rozumiesz mnie. To jest moje życie.
No.
On przesłanie ma takie, że po prostu kocham go.
Jak można kochać mężczyznę? To jest takie... Jak te filmy, co oglądałem. Wiesz sam.
Powiedz mi, jaki ty lubisz typ muzyki?
Czysty rock, czysty rap, czyste reggae, ale nie czyste gówno.
A myślisz, że Bieber to nie rock? Ja rozumiem, rozumiem wszystko pana słowa, ale powie pan, co ja mam zrobić z zazdrością Boga, Bogusia, po prostu Bogusia, w stosunku do Justina Biebera, do zazdrości o jego pasję, marzenia i talent.
Jakie pasje? Jaki talent? Dobrze, postaramy się zastosować do pana rad, ale nie wiem, czy to będzie łatwe.
Już w następnym odcinku.
Nie! Kurwa, wyprowadzam się! Koniec tego!
Bogusław, co ty robisz?
Wyprowadzam się! Kloc, ek, idziemy!